Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Simax. Dziś sobie zagramy w theHuntera. Dzisiaj z nami jest Meksykan.
Witam, witam bardzo serdecznie.
Pierwszy odcinek z theHuntera. Od z na dzień dobry mamy nową broń. Eee, jesteśmy, na jakiej to jest mapa? Powiedz mi, to jest mapa...
To, to jest, yy, Boże, nie pamiętam jak ona się nazywa, rezerwat yy, łowiecki jakoś inaczej.
Mhm, dobra, teraz tak.
Nie pamiętam.
Gdzie, powiedz mi, lecimy? Chyba przed siebie, co? Tak.
Yy, ja bym poszedł na pola może, bo tam są dziki i można fajnie sobie postrzelać do dzików. Dziki, sarny.
Mhm, dobra, to idziemy w stronę tamtą. Tak, o, tam gdzieś idziemy.
Tak, tak.
Chyba...
Możesz sobie na mapie zaznaczyć jak chcesz i to.
Powiedz mi, które miejsce zaznaczamy sobie.
Ja, e, nie wiem, ja bym zaznaczył na przykład, e, jak masz ten znak zapytania tutaj blisko, a potem możemy już...
Ten naprzeciwko nas po lewej stronie.
Tak, tak, tak.
To idziemy tam?
No tak, a potem my pójdziemy sobie jakoś tutaj głębiej, nie?
Dobra, dobra.
Te pola.
Aha, to tam jest, dobra.
Tutaj się gdzieś Daniel też y, Zew Godowy odzywał, można go poszukać, nie? Więc
Czekaj, tylko czekajcie, czekaj. Jeszcze system, może szybko wejdę w dźwięk, dam trochę dźwięk.
w sumie spoczko.
Na pięćdziesiąt nawet. Żeby coś...
No, bo przy, przydaje się, przydaje.
Dobra, no i lecimy. Mm. O, oczywiście już się położyłem na dzień dobry.
<laughs> Czekaj, to jeszcze póki pamiętam, można sobie e, na rano przewinąć, bo jest siedemnasta, żeby nam się ciemno nie zrobiło.
Zapomniałem. A, jo, dobra. A to tam muszę iść z tobą, czy nie? To nie, to nie jest w farmie.
E, nie, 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 nie.
Dobra.
Tylko, tylko ja. Okej, to ustawiamy siódmą. Okej.
Łe, tak szybko?
No.
Dobre, dobre. Dobra, to co, lecimy? Tam nie ma co też się śpieszyć.
Mhm.
trzysta metrów mamy, to w sumie dużo nie będzie.
No nie. Tylko żeby przy nagrywaniu się nie trafiło tak, że nie będziemy mogli nic znaleźć pół godziny, nie?
O! Ostrzega, Daniela, czekaj, Daniela, no właśnie, Daniela ostrzegają. Chodź, może tu pod Danielę. Gdzieś tu już chyba na blisko są.
Tak. Jak ostrzegają, to powinny być blisko gdzieś. No tu się Zew Godowy gdzieś darł wcześniej.
Najgorzej tych kurde, tych, tych...
Więc...
Czekaj, nie mogę wejść. O dobra, skoczyłem. O, po krzakach będziemy iść. O! A to te.
Kaczki.
Jo. To takie będzie kurde skupienie, nic nie gadania. <laughs>
<laughs> Może nie, może nie. Przy układaniu belek w farmingu tak jest zawsze.
A tam co jeszcze kur... A ja no, szczerze powiem ci, że tak różnie. Dam nawet jeszcze głośniej grę. Teraz patrzę na myśl, że strasznie mało jest, ojejku. Gdzie one mogą być?
Gdzie one się darły?
Jakoś...
Bo ja w sumie ich nie widziałem.
No gdzieś w tą stronę, jak ja teraz się patrzę, tak o. Kurde, ale nic nie widzę.
Czekaj, będzie ich ciężko wypatrzeć.
No dobra, ciul, chyba sobie odpuścimy w takim razie, nie?
No, no.
Idziemy tam do, do, do nas. Jest, ostrzegają, patrz, tam o teraz. Sarna.
Ty, ty ja nie widzę. Nie widzę.
Dobra, ciul. Idziemy już tam do nas i będziemy się cofać.
No, no.
Nie, no trochę przebiegniemy się. Czyli co, tą broń, którą mam, to jest stricte mocniejsza od tej mojej pierwszej, tak?
E, tak, tak, bo tam miałeś kaliber dwieście dwadzieścia trzy, a w tej masz dwieście siedemdziesiąt. Jakoś tak.
No to dobrze, dobrze.
I tam masz penetracji trochę więcej. Nie wiem w sumie.
No, sprawdzi się, zobaczymy jak postrzelam.
Też nie ogarniam do, do końca tych kalibrów. Bo tu jakieś ślady są.
Pierwszy... Pierwsze strzały będą i wszystko wyjdzie na jaw.
No. Co to za ślady? O, lis, okej.
Lis, to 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 nie, nie, to do niego to nie idziemy. To jo, to wszystko lis, rudy, biegnie, biegnie.
No.
No generalnie wam, wam powiem, że jeżeli ktoś ma, jeżeli ktoś chciałby tę grę kupić, no to oczywiście polecam, bo ta gra to tak jest.
O, czekaj, coś się drze na lewo.
Jo, jo, widzę.
Daniel, Daniel, Daniel.
No to idziemy.
Y, czekaj, czekaj. Y, ja mam wabik chyba na to dziadostwo.
Co jest to na to?
Właśnie nie pamiętam, które to było. Czy to może było na Daniele? O, nie, czekaj, twoje jest na Sar. Teraz ci powiem, które było na Daniele. O, Dan, tak. O to, o to takie, takie grzechotka taka. Czekaj, nie ruszaj się, oni powinny przyjść zaraz.
No to dobra, to lecimy w takim razie.
Czekaj, czekaj, biega, biega coś z prawej, biega coś z prawej.
A to ja myślałem, że to ty biegasz.
Ciu, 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 ciu.
Daniel ostrzega. Dobra, jest, przed nami, przed nami, widzę, widzę go, widzę, widzę go, wstaje.
O, tu jest, o, widać go, widać go. Dobra, no.
Strzelamy?
No ja nie, strzelę jak coś, bo ja go mam za drzewami. Nice.
Dostał? Musiał.
Musiał.
Uciekł.
Dostał, widzę krew już nawet. O, ładnie go trafiłeś. O, leży już jebaniec.
I to ja tak trafiłem go?
No, no ta broń jest mocna. W sensie mocna, no to...
Powiedz mi, jest takie coś jak studio jakieś tutaj ten? Można robić zdjęcia?
Y, możesz sobie zapisać zdobycz. Ewentualnie y, tym...
Ale nie, mi chodzi, żeby zdjęcie na miniaturkę zrobić.
Y, to chyba nie ma czegoś takiego. Musisz...
Dobra, zrobię tylko F dwanaście, zobaczymy, czy będą chudy. Są chudy, są chudy.
Y, chudy są, a pod H masz tak jakby chowanie broni, że sam chód ci zostaje z prawej strony tylko.
To nie, to bardziej wiesz, co bym chciał, bo... Hmm. Czekaj, jak szybko teraz.
Y, to nie...
Koło, wielgrowy, ekwipunek, mapa, system. E, grafika, rozgrywka.
Yy, yy, czekaj, może zaraz coś znajdziemy.
Nie mam pojęcia, powiem ci.
Dobra, to ciul, zrobiłem jakieś zdjęcie, zobaczymy. Dobra, podnoszę. A, dostało raz w ciało, prawe płuco.
No.
Ty, trzy i pół kafla dostałem.
Z takiego, z takiego bliska.
Nie. Nie dostałem trzy i pół, ty też dostałeś coś.
Nie, ja nic nie dostałem, bo ja ten, bo ja nie trafiłem.
Ty, pokazało trzy i pół kafla, mam tylko dwójkę. No dobra, mniejsza z tym. Ale ładnie dostało od razu. To taki pierwszy strzał.
No ładnie, ładnie. I tutaj są małe pola, a potem jak wyjdziemy na te większe, to powinno się fajnie, ciekawiej zrobić, więcej zwierzyny powinno być.
Mhm.
Mhm.
Powiedz mi teraz, jaki plan, gdzie lecimy? Tam, tam te pola przeciwko, naprzeciwko nas, to tam co jest dużo pól?
E, tak, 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 tak.
To zaznaczam na drodze. Tak, o trzysta metrów kolejne.
Okej.
Mm, mm. Szkoda, w farmingu nie można chodzić na polowanie.
No, chłopie, fajnie było. Jeszcze jakby taka grafika była w farmingu.
No i o, te liście, jak wszystko się fajnie rusza. Fajnie, że w ogóle trawa się rusza już w farmingu.
No. A tutaj na przykład jak jest ta śnieżna mapa, to normalnie ci się ślady odbijają, w sensie ślady butów.
No to na pewno gdzieś na taką mapę pójdziemy. Ale to...
No, tylko trzeba ją, trze-, trzeba ją kupić najpierw. <laughs>
To się kupi, to już tam mniejsza z tym.
No, znaczy ja się przymierzałem do, do niej też.
Ale ty, ja jak grałem, ja jak grałem, to przypadkiem nie ma śnieżnych map?
E, to my wczoraj graliśmy na, na mapie, na której tak jakby pada śnieg, ale nie ma tego podłoża śniegu. Z prawej strony sarna jest.
Jo, widzę, widzę, widzę.
E, bo tak jakby jest y, mewa, tajwa, coś takiego. To tam jest tak jakby cała śnieżna i na, na, na ziemi też jest śnieg.
Mhm.
A tam, gdzie wczoraj graliśmy, to po prostu teksturki się zmieniały tylko na śnieżne.
Dobra i to.
No. Y, ty masz wabik na sarnę, to możesz go użyć w sumie. Jezu, deszcz. Nie lubię deszczu.
Na razie nic nie ma.
Nic nie widać.
No jo, nic nie widać. Hmm. Ale drze się coś cały czas.
Ja kurde, nie wiem, nie widzę czasami tego, tego jak się drze. Nie wiem, coś w aktualizacji chyba zepsuli.
Znaczy... Jeszcze bym Huntera zminimalizował, ty no. Hmm. To gdzieś za głośno dźwięk, ja już sam siebie nie rozumiem. Hmm, dźwięk dam na sześćdziesiąt. Dobra. To na razie to nic nie ma. To lecimy dalej. Zobaczymy, co będzie.
No.
Jest przed nami, patrz ile tego całe stado jest.
O, o, dobra, kozak. Kozaczek.
Strzelamy?
Dobra. No, no. E, to ja mogę wziąć, ty możesz ty wziąć to po prawej, a ja to obok.
Czekaj, czekaj. Czekaj. O, czekaj, ten musi <laughs> mój odetchnąć, bo już nacisnąłem shift wait.
No, czekaj, czekaj.
Dobra, gotowy? Nie wiem, którą biorę.
No, czekaj, to ty w którą strzelasz?
Czekaj. Biorę tu po lewej stronie na bardziej.
Okej, to ja biorę to po prawej.
Dobra, jak strzelamy.
Dobra. O, moja leży, w serce dostała moja chyba.
Lecimy, lecimy i śpimy. Jo, jakaś leży.
No jedna... Moja, bo ja strzelałem od przodu chyba. I w serce ją chyba trafiłem.
No i właśnie też jakoś w płuco próbowałem trafić. Teraz i moja powinna leżeć.
No.
Dobra, mam krew. Halo, pokaż mi ją. Nie trafiono w żaden, żaden organ. Uuu.
Tak, to jest moja, w serducho została.
Teraz gdzie moje pobiegło?
Tam gdzie wszystkie.
Mówisz, że tędy pobiegły?
A nie ma, to nie masz tam krwi?
No było, ale nie pokazane było, gdzie biegnie.
A to, ale ci się ślady zaznaczyły na niebiesko. Też jej.
Czekaj, zaraz sprawdzę. Jo, może gdzieś przegapiłem, zaraz ogarnę to.
Jak krew zaznaczasz, to ci się ślady też zaznaczają. E, czekaj, to jest jej krew, tak?
Ja. No, nie ma nic.
E, to... E, czekaj, to jest... O, czekaj, coś się drze tutaj. To...
Sarna.
Sarny znowu.
Ty, no jakby nic nie było.
Nie, to tak powinno... Że to gdzieś tutaj dalej powinno być.
Ty, mam ślady jakieś.
Niby... O, no, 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 to są te.
Ty, ale zginęły mi. Wra- wraca ona.
A, bo to jest to, co które mi przyszło chyba.
Ale też hałasuje. Fes.
No. Ty, tak mi się jeszcze nie zdarzyło, że... A, o, tutaj mam, dobra, mam.
Ty bieg, stój! Była tutaj o.
O, rzeczywiście, o kurwa.
Bie- Biegną, biegną, czekaj, jest, trafię może w jakoś już nie celował. Ty idzie.
Jezu, nie z tej broni, chłopie, zacząłem strzelać.
Ty, tu patrz ile jest ich, dalej, tam o jest. Leży.
No.
Usiądę inaczej. Ty, no jest, jest. Ty jedna leży.
Dostała, chłopie.
Czekaj, gdzie ona leży? Tam o. Ty biegnie, kolejna, patrz. Dwie.
No rzeczywiście. No no tak. O, padła!
Leży, kur... popadła.
Padła, no padła.
Dwie padły już. <laughs>
Chłopie, ja, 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 ja się pomyliłem i wiesz, odruchowo włączyłem tą mocniejszą broń.
Ja to samo.
<laughs> Zacząłem z, do tej, z tej mocnej do nich walić.
Dobra, dwie leżą. Zaraz zobaczymy, kto to położy.
No ja do dwóch jeszcze na daleko strzelałem z tej mocnej, bo z tej krótkiej już nie, nie, nie szło do nich, nie, nie dolatywało.
Mhm.
Pobijałem mocno.
Czekajcie.
To iść tam zobacz, a tutaj zobaczę, bo chyba tutaj w prawo coś do jakiejś strzelałem.
Ty, ja. Moja to jest.
Tam jest trzy chyba leżące, więc y, moja też może coś być.
Lewe płuco. Czekaj, tutaj gdzieś już chyba padła.
Kurwa, ile tu krwi.
No, ostro upiliśmy. Ty, ostrzega. Nie, sef gotowy, jelej.
Jeleń trochę.
Znaczy lecę na razie po tamto nasze. Jest, leży kolejna. Dwie leżą.
No.
<laughs> To jest twój. Wnętrzności.
No ja, ja, no ja dwie na pewno trafiłem. To ja tu mam jeszcze dwie krwi.
Zaraz może podniosę, które zniknie. Zniknie.
Ja to, to możemy się, może się tu do mnie wrócić chyba.
<clears throat> I to jest ty, w lewej mięsień.
O! Nie, czekaj. Czyli tu jeszcze jedna kurwa jest. Ej, tu mam dalej chłopie dwie sarny, nie? <laughs> Wtrafięte.
Co ty gadasz?
No. Są dwie krwi. Tu jest chyba trzecia nawet krew. O, ja mam chłopie następną sarnę leży w krzakach.
Co ty gadasz?
<clears throat> No. Czekaj, to będzie chyba twoja. To jest ta... A nie, to moja jest jakaś. No dobra, to mi została ta jedna krew, yy, którą na początku strzelaliśmy.
Mhm.
No też powinna gdzieś tu leżeć w pobliżu, bo ma dosyć mocne wykrwawianie.
Tu zaraz na jelenie pójdziemy w takim razie.
No. E, oj, o kurwa, ile tu krwi jest, w sensie latała w każdą stronę.
Nie, to jest tamte, co podostawały chyba.
E, znaczy, o, o tutaj jest ten. E, o tutaj są te ślady tej sarny.
Mhm.
E, tak.
O, no, w górę leciało. O, leży, o tutaj, zobacz.
A jo. Nie, tu krzak jest, nieważne. A jo, leży.
Ale ładno. Taki fajny kolorek ma.
Pokaż, ty, gdzie ona dostała? W ciało, moje. W ucho dostała, cześć, w ucho dostała.
No. Ja kiedyś nie, niedźwiedzia w palcu trafiłem. W palcu trafiłem. Jebany, jebany umarł.
Yeah. Nowy poziom. O proszę.
O, to możesz sobie jakąś cechę albo umiejętność chyba tam dodać.
Jo, umiejętności, co tu mogę dodać? W którą napisz? Yy, ujawni informację o płci, o płci, płci zwierzęcia podczas badania tropów. I to może nie. Dobra, to już pobaw, pomyślę, już tam pobawię się nad tym później. Hmm, to lecimy dalej, tam gdzieś je, jelenie były, tak? Zew godowy.
No, co, co, coś tu było, coś tu było.
Ty to ładnie wyśrodkowaliśmy. Ile? Pięć? Pięć. Ja dwie, ty dwie i ta jedna.
No.
Pięć.
Wcześniej Daniel. Więc bardzo spoko polowanie na razie. Nie będzie nudno.
No jo, jak będzie na ten odcinek jakiś krótszy w razie W, to tak i tak będzie fajna akcja, więc...
No, na pewno.
Teraz aby to przeżyć pracę w polu i będzie więcej czasu na granie, nie po nocach, więc będzie fajnie.
Tak. No spokojnie wtedy będzie.
A teraz ja już niedługo prawdopodobnie będę siebie tam w pokoju siedział, więc też będzie jakoś inaczej, więc będzie git.
No, no. No to znaczy.
Mm-hmm. Dobra, to co, nie wiem, gdzie teraz idziemy, mapa, pokaż ty mi mapę.
No jakoś po śladach chyba możemy pójść.
No i bardziej teraz po śladach.
No, ewentualnie na pola możemy się kierować, tak jak się kierowaliśmy.
Mhm.
To dobra, to lecimy na pola, bo chyba tu ten jeleń widzę, że się, że się kierował, w sensie by na nas, nie?
Jo, czekaj. Mhm, mhm, mhm. No ja tak, o, gdzieś tutaj, on, tutaj gdzieś ten zew godowy był. Kogo to jest? Ślady Daniela, biegnie.
No sobie gdzieś tu biega, nie?
Biegnie, gdzieś on ostro biegnie. A nie, zawraca, czekaj.
No.
Czegoś nie rozumiem.
O tutaj ma niby w, tak jak idziemy. Ślady. Więc możemy za nim pójść. Tędy. A tu zerkam na pola też co chwilę, może się coś pojawi na polach, nie?
Mhm.
Yy, jak na razie to belki tylko widzę.
Nie no, belki. Dobra, teraz tak. Tutaj na razie nic nie ma, jo.
Mhm.
Szkoda, że tak się te rzeczy strasznie wolno wyjmują.
No. To, to jest akurat trochę denerwujące.
Na razie nic nie widać, no cisza. Też nie będziemy jakoś stać w miejscu. Czekać na nie.
No, trzeba, trzeba lecieć gdzieś. Pod wiatr i dzida.
Czyli potem, jeżeli chodzi pod wiatr, to, to ten, to ten na mapie, ta jakby ten zielony trójkąt ci pokazuje, co nie?
Tak, tak. Teraz idziemy idealnie pod wiatr.
Pod wiatr, no, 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 dobra, czyli wiem, o co chodzi. Bo ja generalnie ludzie tak powiem...
O, czekaj, coś się drze, coś się drze chyba.
Gdzie? Nie.
Nie, dobra, tylko coś słyszałem, ale mi się nie, nie pojawiło mi się nic.
No też... A. Bo generalnie, generalnie ja taki jestem świeży w tą grę, więc też tak proszę, o wyrozumiałość. Takie pierwsze moje godziny są w tą grę. Ile w sumie?
Hmm. Ale to już tak napierdalam jakimiś dziwnymi rzeczami.
Pierwsze... Nie no, ja jeszcze nie, ale na pewno do tego dojdziemy. Dobra, lecimy dalej.
Na pewno.
Belki, belki, o. Ile belek? Z bazę zbudujemy zaraz belek szałas. Ty, krzyczy coś tu jest.
No bez kitu.
Lis rudy zawgodowy, to w życiu.
Cześć, czekaj, gdzie on jest?
O tam o. Pod wiatr prawie, że. To jest ten? A czekaj, zaraz coś sprawdzę. Ekwipunek. Wabików do jelenia sarny. Czekaj. A, do sarny to czekaj, to jest do, do jelenia. To jest do zająca, ty. To jest do zająca.
No, zające są na tej amerykańskiej mapie.
Nie, kajot, kajot, kajot lis rudy, dobra. To jest do jelenia, to jest do sarny, dobra, nieważne. O, to jest sarna. <laughs>
No tak. No nie widać.
Ja wtedy, wtedy pomyliłem.
Nie widać nic.
Nie, może nie przyjdzie.
Dobra. Czekaj, to ty chodź, a to ty, dobra. Dobra, to lecimy dalej chyba, nie?
Tego. No jo, lecimy dalej, nie ma co. Nic nie woła nas. Jakie fajnie zbite belki, o.
Mm.
O, coś się drze, ale nie, nie pokazuje gdzie.
O, jakie ładne słonko wyszło.
Hmm.
Co to jest? Li- Daniel, ty, mam ślad Danieli.
A to jest... O, rzeczywiście. Yy, kurwa, no nic nie ma.
Biegną. No nic nie ma. Dobra, jak będzie krótszy odcinek, to dzisiaj taki pierwszy, jeżeli wam to się spodoba, to będą kolejne dłuższe. Bo jednak takie dwadzieścia czy dziesięć minut, które my nagrywamy, to jest z tej serii gry nic.
No.
Ale ważne, że, ważne, że jakaś akcja była.
No. No na pewno. <clears throat> Nie będzie samego chodzenia, nie?
No i o. No cały czas gdzieś słyszę, czasami coś się potrafi wydrzeć, no.
No, no ja miałem to samo, nie?
Odchod Daniele, stary. Ona to taki, takie tereny robić górzyste traktorami, to ojojoj. Czekaj, no.
Chlapana. Tak, tu koło wody
Właśnie to jakieś fajne jeziorko jest.
coś może będzie. Jakiś trop, czekaj, co tu mam? Daniel.
Hmm, jak na razie koło.
Ale nic, nic nie widać.
Nic nie widać, no. Nie, nic nie ma. Trochę lipa.
No, no.
No trudno, no kurde. Ile mamy? Około dwudziestu minut, no trudno, jeżeli w tym odcinku już nic nie znajdziemy. Bo tak to jest, czasami się fajnie gdzie się znajdzie pięć, pięć, sześć sztuk.
No. A czasami się chodzi, chodzi i nie idzie niczego znaleźć.
Hmm. No nic nie ma. Dobra, w takim razie będziemy kończyć, jeżeli, jeżeli nic nie znajdziemy, no bo nie ma co tak biegać i biegać.
No tak.
Teraz w pracy w polu się jakoś ustatkują i będziemy na pewno więcej w to grać, ogarniać, więc...
No na pewno, na pewno.
Jo, więc co? Czekaj, gdzie ty jesteś? To w co? Ty? Coś, coś krzyczało?
Już, już idę. No.
Nie. Dobra, pożegnaj się ładnie.
Pa, pa.
Więc co, trzymajcie się, cześć, czołem i do następnego, cześć.
Siemanko.